Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z Rzeszowa. Bardzo często narzekam na to miasto, wydaje mi się takie strasznie nudne i martwe, ale co jakiś czas odkrywam ciekawe osoby. I właśnie napisała do mnie pani Paulina Patro, która jest edukatorką przyrodniczą i pokazała mi niesamowitą rzecz, którą zrobiła, która skłoniła mnie do tego, żeby pokazać to na filmie.
Tak, to są karty Dzieci w naturze z przepięknymi ilustracjami. Na odwrocie są ćwiczenia zachęcające dzieci, rodziny, nauczycieli do tego, żeby różnego rodzaju aktywności oparte właśnie na kąpielach leśnych stosować, żeby trochę te telefony odłożyć.
Może wyciągnijmy jakąś kartę i poczytajmy. Ja sobie może pokażę jeszcze tak kilka tych kart.
No, proszę bardzo.
Tutaj są ilustracje z jednej strony, które trochę nawiązują do treści. I na przykład otwieram. Karta. Ułóż samodzielnie lub z grupą obraz mandalę z darów natury, liści, szyszek, piór, kwiatów. Dobra, czy kolejna. Dobierz sobie kogoś do pary. Zamknij oczy, niech druga osoba, podtrzymując cię pod ramię, prowadzi cię do wybranego drzewa lub rośliny. Dotknij go ją, następnie wróćcie w to miejsce. I tak dalej, i tak dalej. Coś tam jeszcze jest. Dotknij drzewa, które ci się podoba. Jaka jest jego kora? Czy na drzewie rośnie mech? Czy ktoś w tym drzewie mieszka lub na nim mieszka? Połączcie się w pary. Narysuj patykiem wzór na ziemi, a druga osoba niech przejdzie po nim, zachowując równowagę. Ile tych kart jest w sumie?
32.
32. I po prostu dzieci sobie wyciągają, idą gdzieś tam do lasów, tak?
32.
W parach?
Tak.
Czy do lasu, czy na łąkę?
W grupie, indywidualnie, to zależy.
Mhm.
Tak je skonstruowałam, żeby też seniorom było łatwo je odczytywać, no bo dziadkowie też przecież z dziećmi przybywają, żeby wszystko było jasne, dlaczego natura jest taka istotna, jest do tego książeczka, która właśnie Dzieci w naturze.
Jak się nazywa? Dzieci w naturze.
Dzieci w naturze, tak jak cały zestaw kart, tak, po to, żeby wiedzieć, dlaczego natura ma takie znaczenie i wpływ na rozwój dzieci.
Mhm. Opisy kart.
I to jest też element, który będzie działał kojąco na rodziców, a jesteśmy według badań sprzed 6 lat najbardziej wypalonymi rodzicami na świecie.
W Polsce, tak?
Tak, polscy rodzice.
Masz jakieś w ogóle doświadczenia w edukacji dzieci, tak? Robisz zajęcia jakieś też z tymi kartami, czy?
Ja najwięcej pracuję z dorosłymi, aczkolwiek z dziećmi mam takie doświadczenia.
Dorosłymi, tak?
Jestem też trenerem, prowadzę szkolenia, więc no trudno jest mi być wszędzie, chociaż mam wrażenie, że jestem.
Aha. <clears throat> Czyli te karty można na jakiejś stronie znaleźć, tak?
<laughs> Tak, u mnie na stronie na naturecoachinginstitute.eu albo prościej www.dzieciwnaturze.pl.
Jak?
Po prostu.
Aha, super. Bardzo mi się podobało, jestem wybredny wobec estetycznie i wobec różnych gier, rzeczy i naprawdę no, byłem poruszony, jak to zobaczyłem, zupełnie spotkaliśmy się przypadkowo, jakoś tak intuicyjnie i super rzecz.
Tak.
No mam syna prawie 3-latka, więc pewnie niedługo będzie korzystał z tych kart, choć w sumie nie musi pewnie. Natomiast na pewno jakoś polecam chyba wszystkim, nie wiem, no do jakiego wieku? 5 lat? 6?
Karty są dedykowane między 6 a 12 rokiem życia, ale chciałam powiedzieć, że pięciolatki, nawet czterolatki już mają z nim doświadczenie, tak samo jak czternastolatkowie, szesnastolatkowie i wszyscy mieli bardzo, bardzo pozytywny odbiór.
Od 5 bym nawet powiedział, nie? Może dorośli nawet, tak?
Właśnie chciałam powiedzieć, że też osoby, które z tymi kartami pracują, też już pracują z dorosłymi, bo one są stworzone również dla osób, które mają ADHD lub deficyt uwagi. Teksty są krótkie, konkretne. Tekst jest przedzielony na pół, na dwie części, po to, żeby osoba czytająca mogła się skupić właśnie na danym ćwiczeniu.
Mhm.
Zbyt długie treści powodują spadek koncentracji. Ktoś czasem już nawet nie pamięta, co przeczytał, a co dopiero ma zrobić.
Pokazują różne właśnie aspekty natury. Powąchaj mech, korę różnych drzew, grzyby, ziemię. Który zapach podoba ci się najbardziej? Opowiedz, co czujesz, gdy go wąchasz.
Tak, bo chodzi też o to, żeby dzieci nauczyć tego czucia. Telefony, niestety nadmierna cyfryzacja powoduje to, że dzieci są oderwane od samych siebie. My dorośli to znamy, ale niestety ten temat już dotyczy również dzieci. I no ja się z tym po prostu nie zgadzam, stąd ten pomysł serca.
Tu jest taka karta. Stwórz leśne perfumy, potrzyj palcami liście, korę, drzewa, kwiaty, igły lub inne. Sprawdź, jak pachną. Rozejrzyj się uważnie wokół siebie. Jakie widzisz kolory? Nazwij je lub wskaż. Jak się czujesz, patrząc na te kolory? Który z nich dodaje ci energii, a który uspokaja? Możemy jeszcze poczytać?
Możemy, jak najbardziej. Mogę i ja.
O, dobrze.
Poszukaj zapachu.
Ale pokaż, pokaż, pokaż tą kartę tutaj. Mhm.
Poszukaj zapachu, który najbardziej cię zaciekawił. Opowiedz o nim. Co ci przypomina ten zapach? Może przywołuje twoje wspomnienia. Albo spójrz w niebo. Jakie jest? Czy widzisz chmury? Czy coś ci one przypominają? Jak się czujesz, kiedy patrzysz w niebo? Okazuje się, że bardzo rzadko patrzymy w niebo, a ja siedząc tutaj kiedyś wypatrzyłam, tutaj leciał sobie w tym roku czarny bocian.
Mhm. Niesamowite.
Niesamowite, tak.
Są tacy, że patrzą w niebo i nagle, nagle widzą UFO, tak? Też może za rzadko patrzymy, nie? Nie mówiąc o różnych istotach duchowych.
Może. <laughs>
To trzeba kilka tygodni patrzeć.
Pewnie tak.
Naśladuj odgłosy leśnych zwierząt, a reszta grupy niech spróbuje odgadnąć, jakie zwierzę udajesz. W kolejnym kroku spróbuj naśladować ruchy zwierzęcia. Po odgadnięciu zamieńcie się rolami.
I to ćwiczenie dzieci uwielbiają.
Super. Mhm.
Generalnie ilustracje są też bardzo No, takie włączające, inkluzywne, bo obecnie mamy do czynienia, prawda, z różnymi, znaczy obecnie, no zawsze mieliśmy do czynienia z różnymi kontynentami, z różnymi kolorami skóry i karty są też, no właśnie włączające, żeby nie było tylko nastawienia na jeden kolor skóry. Tutaj mamy dziewczynkę z Japonii. To też taki ukłon w kierunku tego kraju, który jako pierwszy stworzył kąpiele leśne, a przynajmniej najbardziej je rozpromował.
Podobno byłaś w Japonii, tak?
Tak, byłam w Japonii właśnie rok temu, dokładnie o tej porze, a 2 lata temu w Korei Południowej, więc są to kraje zupełnie inne od naszego. To zupełnie inna kultura i ja generalnie cieszę się, że mieszkam tutaj, gdzie mieszkam. Te kraje mnie fascynowały, zwłaszcza Japonia, całe życie. Też trenowałam karate kiedyś, więc no, ten temat był zawsze gdzieś tam blisko mnie, ale to, jakie podejście do natury ma właśnie Japonia, jest dla mnie fascynujące i to, jak oni są wspierający, jak właśnie wprowadzają w ogóle do szkół te elementy, u nas też by się to przydało zdecydowanie. No właśnie te karty temu służą, żeby nauczyciele również mieli narzędzie do tego, jak spędzać czas w naturze z dziećmi w ciekawy sposób. Ciekawy, który oderwie je od telefonów, prawda? Od tego, że ciągle coś tam miga, klika, a natura jest przecież fascynująca, tylko trzeba ją pokazać.
No właśnie.
I to nie jest tak, że tylko z tymi kartami będzie można chodzić do lasu. Chodzi o to, żeby rozbudzić tą wyobraźnię, tą ciekawość właśnie dzieci czy dorosłych, żeby to zauważyć. Potem to już płynie, potem już wnika się w atmosferę leśną i po prostu uczy się takiej relacji z naturą, szacunku.
Bo ludzie czasem, nauczyciele czasem się boją, że właśnie nie potrafią nazwać tych rzeczy. A to niekoniecznie trzeba nazwać.
Ale to nie o to chodzi.
Mogą dzieci właśnie własne nazwy wymyślić. Zobaczą na przykład jakiegoś, powiedzmy, chrząszcza czerwonego, no to nazwą go czerwony chrząszcz i tyle.
Dokładnie.
Nie musimy dokładnie dochodzić, jaka jest nazwa naukowa, a właśnie brakuje tego.
Tak.
No i brakuje tego kontaktu takiego sensorycznego, nie? Żeby się położyć na ziemi, zagrzebać w liściach. Rodzice się boją, nauczyciele się boją, dzieci się boją, nie?
Ja jestem właśnie w trakcie pisania książki, rozszerzenia tej i tam jest rozdział poświęcony właśnie bezpieczeństwu w lesie. Ale a propos sensoryki, mówi się teraz, dzieci chodzą na zajęcia z integracji sensorycznej. No to właśnie takie wyjście do lasu to jest integracja sensoryczna, gdzie można pójść, dotknąć, poczuć.
Tak.
My tego mamy za mało, my dotykamy wciąż płaskich powierzchni, ekranów, prawda, jakichś joysticków, jakichś takich rzeczy.
Tak, tak, tak.
My nie jesteśmy po to stworzeni, my jesteśmy po to, żeby dotykać różnych struktur, bo to rozwija nasz mózg. On wtedy dostaje pokarm.
No cywilizacja wypiera fakturę, wszystko jest gładkie, tak? Mamy asfaltowe drogi, mamy plastik, mamy metalik samochody, mamy elewacje bardzo równe od linijki z takimi ostrymi kantami, mamy blachodachówkę, mamy no przeróżne rzeczy, które są gładkie, tak?
Wysoki mat. Aromat identyczny z naturalnym, wszystko jest po prostu, wszystko jest stworzone.
Tak, tak.
A są takie badania w tym roku upublicznione z Meksyku, gdzie okazało się, że Zbadano mózgi osób już zmarłych i okazuje się, że ci, którzy mieli demencję starczą, mieli najwięcej mikroplastiku w mózgu.
No, będzie gorzej. Jeszcze będzie gorzej.
No wiem, będzie gorzej. Właśnie jestem na kursie ze sztucznej inteligencji i widzę, dowiedziałam się, że ludzie rozmawiają o swoich emocjach z czatem. Że do gabinetów psychoterapeutów albo seksuologicznych przychodzą osoby, które skarżą się, że mąż albo żona nie są tak rozbujali w rozmowie o emocjach jak z czatem. To się dzieje w naszym kraju. Zatem postanowiłam się temu <laughs> sprzeciwić wszystkiemu.
Wracamy do lasu, tak?
Wracam do lasu zdecydowanie.
Wracamy do lasu. Pozdrawiamy i naprawdę polecam bardzo wszystkim przedszkolom, szkołom i mądrym rodzicom. Cześć.
Dzięki, cześć. <laughs>